O obrazie, który miałam jakiś czas temu. Zobaczyłam takiego, no diabła w sumie. Zobaczyłam. <laughs> Wyglądał tak jak troszkę z kreskówek go znamy. Miał takie rogi i był taki cały czerwony. Ale ten diabeł znajdował się pod powierzchnią ziemi. I widziałam też, że on miał taki jakby główny jego korpus leżał pod tą powierzchnią ziemi, ale z niego wychodziły i rozgałęziały się takie macki, które gdzieś tam w pewnych momentach po prostu poprzebijały ziemię i powychodziły przez te otwory w ziemi. I później zobaczyłam, że do tego, jakby koło tego diabła, bardzo blisko, koło niego pojawiały się takie obłoki. To były takie, jakby widać było, że te obłoki tworzą postacie. I w pewnym momencie z tych postaci, znaczy w ogóle jakby ten diabeł myślał, że to są po prostu jacyś tam chrześcijanie słabi, bezsilni i sobie myślał, że on po prostu ich może zmieść, nie? Jak oni do niego jak najbliżej jakby podejdą. Ale właśnie w tym momencie, kiedy te obłoki się tak bardzo blisko do niego zbliżały, to w tym momencie z tych postaci jakby wychodzili żołnierze, bardzo dobrze uzbrojeni i bardzo silni tak naprawdę, więc jakby diabeł sobie nie zdawał z tego sprawy, z kim zadziera. No i jeszcze zobaczyłam tak jakby, znaczy jak zapytałam, dlaczego w ogóle te macki, one gdzieś tam wychodzą i jakby przedziurawiają tą powierzchnię i oczywiście mogą tam robić swoje złe rzeczy, nie? No i zobaczyłam właśnie, że na niektórych, jakby w niektórych miejscach stali ludzie i jakby przytrzymywali tą powierzchnię ziemi, jakby stali na swoim miejscu, a w niektórych po prostu były puste miejsca, które umożliwiły przedostanie się tych macek do góry, nie? No i jakby zobaczyłam, że no, że to jest po prostu jakby ludzie, którzy nie wzięli swojej odpowiedzialności czy tam swojego autorytetu i pozwolili po prostu, żeby się te różne rzeczy podziały, nie? No i jeszcze miałam tak pytałam też Duchu Święty, no a dlaczego w ogóle ten diabeł, on tak te macki jakby może gdzieś tam przebić, ale przecież jakby chciał, to by mógł po prostu całą tą skorupę przebić i wydostać się, nie? No i tak usłyszałam, że po prostu Kościół i ludzie, którzy mają autorytet, jakby nie pozwalają mu się jeszcze tak w całości przebić, nie? Że jakby mamy tutaj na tej ziemi autorytet, że on po prostu nie może tak całkowicie jeszcze uwolnić tej swojej mocy, nie? Tak jakby to widziałam.
Amen. Okay.